Witam serdecznie dziadków, babcie, a także rodziców, którzy przybyli na naszą tutaj uroczystość z okazji minionego Dnia Babci i Dziadka. Nasze kochane tutaj dzieci przygotowały pod kierunkiem pani Magdy i pani Doroty inscenizację z okazji Dnia Babci i Dziadka. Koncert życzeń dla babci i dziadka, a ja życzę oczywiście z okazji tego minionego święta dużo zdrowia, pociechy wnucząt, no i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Także myślę, że miło spędzimy ten dzisiejszy wieczór. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również i zapraszamy wszystkich Państwa do występu Koncert życzeń dedykowany dla Państwa przez naszych przedszkolaków. Serdecznie Państwa zapraszamy.
Ślicznie gościom się kłaniamy, niespodzianki dla was mamy. Bijcie brawa cały czas, niech będą bawić was. Zapraszamy naszych kochanych gości na koncert życzeń, w którym całe nasze serca oddajemy wam, babciu i dziadku.
Babcia i dziadek idą na spacer, nie idą sami. Bardzo się cieszą, że mogą w parku wędrować z nami. Są uśmiechnięci i czasu mają zawsze tak wiele, jakby w tygodniu codziennie były same niedziele. Babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy. Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy. Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie. Jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie.
I dziadek są zawsze blisko, tak nas kochają, że wszystkie siły i czas swój cały nam poświęcają. A kiedy mamy jakieś kłopoty albo zmartwienie, pocieszenie, babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy. Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy. Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie. Jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie.
Koncert życzeń.
Wasze wnuki przedszkolaki, bardzo zdolne małe smyki, pragną ze wszystkich sił życzenia pięknie złożyć. Zdrowia, radości i cudownych przeżyć.
Z okazji Święta Babci i Dziadka przejęta rolą przedszkolna gromadka pragnie Was wzruszyć dziś wspomnieniami. Niech dziadek babci zaparzy pyszną kawę, a babcia drożdżówki poda na ławę.
Dzisiaj dla Państwa wystąpią gwiazdy wyjątkowe. Przy tych piosenkach dziadek dla babci tracił głowę. Tak więc szanownych Państwa prosimy o uwagę. Oto wyjątkowy koncert gwiazd wyjątkowych. Zaczynamy nasz koncert życzeń od piosenki dla zawsze młodych i kochanych babci. Na scenę zapraszamy Justynkę, Bartka, Jasia i Remisia, którzy wykonają piosenkę pod tytułem Nie liczę godzin i lat.
Wschodami gwiazd i zachodami odmierzam czas, Liści kolorami odmierzam czas, nie używając dat. Czekanie na niespodziewane, straconych szans do spamiętywania odmierzam czas, nie używając dat.
Nie liczę godzin i lat, to życie mija, mija.
Bliżej gwiazd,
bliżej gwiazd, jestem wciąż taki sam, wciąż ten sam. Nie liczę godzin i lat, to życie mija, mija.
Zwykły chwil,
pośród lat, własny swój znaczy szlak, własny szlak.
Suszy.
Jaki dzisiaj dzień wesoły, najprawdziwsze święto. Widzę babcię tak szczęśliwą, pięknie uśmiechniętą. Dziadek taki elegancki, pięknie ogolony. To dla babci, mojej babci, czyli jego żony.
Dziękujemy za piękny występ i kontynuujemy dalszą część naszego koncertu życzeń, w którym to mamy radę dla naszych kochanych dziadziusiów, a mianowicie: pamiętaj, dziadku kochany, że gdy babcia lewą nogą wstanie, nie zapomnij, dziadku, jej zapytać, jak się masz, kochanie. W piosence Jak się masz, kochanie zaprezentuje się Nela, Zosia, Julia i Kuba.
Już bardzo późno, cicho tu i słyszę tylko bicie swego serca. Piszę list, a to niełatwe, ale ty umiesz zawsze. Parę słów wyczytać więcej, to tylko lecę. Jak się masz, kochanie, jak się masz? Powiedz mi, słońce zobaczę. Jak się Słoneczko jasne świeci, zima biała piewa. Wszystkim babciom, wszystkim dziadkom zrobię tęcza, bo my do domu nie kupi dolać.
A w zimne wieczory po spacerze brał dziadek babcię pod rękę, wybierał przytulną kawiarenkę, by wspólnie usiąść na dłuższą pogawędkę. I właśnie w to magiczne miejsce przeniosą nas Hania, Nadia, Alicja, Maja i Jadzia w utworze Tak bywają kawiarenki.
A kiedy już przyjdzie czas, pełne po brzegi są kawiarenki. Pod oknami całe z gwiazd, gdzieś zakamarki wielkich gwiazd ciągnie was. Kawiarenki, na na na, kawiarenki, na na na, małe także mały sprzęt, zniżasz głos, aż poszedł mimochodem, kamień wodę. Wpadnie coś tam wielkich spraw, czarną to małych praw. Kawiarenki, na na na, kawiarenki, na na na, z cienia w tłum i ze światła w
Ty i ja, i nasz stół za witrażem szklanych marzeń. Bo świat poznajemy już, choć jest tuż.
Kto nas kocha najgoręcej, kogo my kochamy, komu dziś życzenia gorąco składamy. To jest nasza babunia, której głosem pięknie z uczuciem słowa umiemy.
Dziękujemy za życzenia dla naszych kochanych babci i zapraszamy na kolejną piosenkę, którą wykonają Hania, Gabrysia, Marcin, Bartek, Justynka i Hania. A zapowiedź jej brzmi tak. A gdy przyszła już sobota, taka naszła ich ochota, by się spotkać z przyjaciółmi, na prywatce spędzić czas. A teraz zapraszamy wszystkie babcie i wszystkich dziadków na prywatkę zorganizowaną przez kochane wnuki.
Bu, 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 bu. Gdzie się podziały tamte prywatki niezapomniane? Elvis Rada, Stevie Gonzalez albo Diana. Pod Palmino, albo kwiaty, wieczór na wino i gry. Same przeboje czerwonych gitar, tak bardzo chciało się żyć. Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny, gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat? Bu, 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 gdzieś.
To niezwykły przypadek, super także jest dziadek. Nawet w środku nocy nie odmówi pomocy. Gdy sytuacja jest groźna, liczyć na niego można. Niechaj nastawi ucha i swoich wnuków posłucha.
Jak już tak sobie rozmawiamy, tamte czasy wspominamy. Gdy muzyka grać zaczyna, cała sala śpiewa, i chłopak, i dziewczyna. Do śpiewania wszystkich zachęcamy. Otuchy wam dodamy. Do występu zapraszamy Kacpra, Tosię i Kubę.
Był raz bal na 100 par, pan Włodzimierz rozszalał po sali, toczył raz, kółko dwa, a pod oknem samotnie bez pary siedział pan smętny pan. Taki, co to nie pije, nie pali, a tu szalał hiszpański walc ten wyprawił i wszyscy śpiewali go tak. Cała sala śpiewa z nami, tańcząc walca walczyka parami, na tym balu nad balami, takim, co się pamięta latami. Gdzieś Hiszpania za górami, a tu zima, karnawał jest z nami. Raz się żyje, zakręćmy walczyka ten raz, hiszpański walczyk w sam raz. Olej!
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy, Bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Kończąc koncert życzeń, wspomnień czar, jeszcze raz składamy najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia oraz wielkiej pomyślności naszym kochanym dziadkom. A na zakończenie zapraszamy na występ taneczny naszych przedszkolaków do utworu Mamma Maria.
Maria, ma, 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 Maria, ma, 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 Maria, ma, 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 Maria, ma.
Nel mio futuro che cosa c'è? Sarebbe bello se fossi un re, così la bionda americana o si innamora o la trasforma in rana.
Io muoio dalla curiosità, ma dimmi un po' la verità. Voglio sapere se questo amore sarà sincero, sarà con tutto il cuore.
Mamma, mamma, Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma.
Sono una lira però toccare il cielo per darlo a lei. Ci devi dare un po' di fortuna, insieme al cielo copriamo anche la luna.
Dziękujemy pięknie za występ. Jeszcze raz dziękujemy pięknie przedszkolaczkom za występ. Kończąc koncert życzeń, poprosimy teraz o danie laurek w postaci pięknych świec. Dziękujemy jeszcze raz.